Cześć wszystkim. Jesteśmy po meczu GKS-u Tychy z Wisłą Kraków. Biała Gwiazda niestety przegrała pierwszy raz w nowym sezonie 0-1. No i niestety trzeba obiektywnie powiedzieć, że drużyna Dariusza Banasika była po prostu lepsza. To, co miała, to wykorzystała, ale o tym za chwilę. Wisła Kraków to drużyna w tym sezonie i ogólnie za kadencji Radosława Sobolewskiego, która nie potrafi bronić stałych fragmentów gry. Czy to są rzuty rożne, czy to są rzuty wolne, czy to są nawet wyrzuty z autu, to zawsze w polu karnym jest gorąco. I to się znowu potwierdziło. Wiedzieliśmy o tym, że będzie to bardzo trudny mecz dla Wisły Kraków, bo pojechali na stadion lidera, oczywiście bez swoich kibiców, bo GKS Tychy wymyślił sobie jakąś tam wymówkę, żeby nie wpuścić kibiców Białej Gwiazdy, ale to już jest w tym momencie najmniej istotne, bo trzeba po prostu uczciwie przyznać, że drużyna Dariusza Banasika była zdecydowanie lepsza. Zaczynając od początku, to w drugiej czy w trzeciej minucie mieliśmy wrzut z autu i trzeba sobie jasno powiedzieć, to była pierwsza sytuacja, kiedy drużyna Wisły Kraków nie potrafiła temu zapobiec. Czyli znowu wrzutka z autu, zgrywanie piłki przez napastnika gospodarzy, a później uchroniło nas tylko to, że piłka była niedokładna do kolejnego zawodnika GKS-u Tychy. W dziewiątej minucie sytuacja była bardzo podobna, bo znowu piłkę wygrał GKS Tychy, tylko tym razem piłka odbiła się tak od zawodnika GKS-u Tychy, że trafiła przed pole karne. Oczywiście żadnego Wiślaka tam nie było i zawodnik GKS-u Tychy zdecydował się na strzał. Nie padła bramka, tyle dobrego, ale trzeba sobie jasno powiedzieć, Wisła Kraków cały czas powiela te same błędy. Generalnie trzeba uczciwie przyznać, że GKS Tychy rozegrał sobie to spotkanie tak, jak chciał Dariusz Banasik. Radosław Sobolewski wystawił najpierw Szymona Sobczaka w ataku i takie było pewnie założenie, żeby te wrzutki, które były w meczu ze Stalą Rzeszów, przekuć na wrzutki w meczu z GKS-em Tychy, ale tutaj trener Dariusz Banasik powiedział, no nie ma takiej możliwości, panie Sobolewski, ja zamykam panu skrzydła i nam nic nie zrobicie. Środkiem pola Wisła nie była w stanie się przedostać, więc zostawało jej tylko to, żeby wywalczyć jakieś stałe fragmenty gry, rzuty rożne i tego miała akurat sporo, już nie pamiętam ile, chyba 7, ale tak naprawdę licząc jakieś realne zagrożenie, to może po jednym gdzieś ta piłka była bliska, żeby mogła wlecieć do bramki gospodarzy. Wisła miała naprawdę bardzo dużo szczęścia w pierwszej połowie, bo raz uchronił ją przed stratą bramki VAR, a później zawodnik GKS-u Tychy, który był na spalonym w sytuacji, kiedy dobijał piłkę do prawie pustej bramki. Bardzo martwią mnie sytuację, kiedy GKS Tychy wyrzucał piłkę z autu, bo tak naprawdę, jeżeli przyjrzycie się, jeżeli macie na tyle nerwów i nie macie co innego robić, to odpalcie sobie drugi raz to spotkanie i przeanalizujcie sobie, jak GKS Tychy łatwo dochodził do wygranych piłek po wrzutkach z autu. Wiślacy w ogóle do tych piłek nie skakają. To jest po prostu tragedia. Co robią na treningach? Ja nie mam pojęcia, ale to z meczu na mecz wygląda tylko gorzej. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że trener Sobolewski twierdzi, że to przyniesie efekty, że to przynosi efekty w innych klubach, które trenował i że tak będzie też w Wiśle Kraków. Mam wrażenie, że ta drużyna nie ma lidera ani na boisku, ani na ławce trenerskiej. Igor Łasicki jest w beznadziejnej formie, co dzisiaj udowodnił przez pierwsze 45 minut, a później został ściągnięty przez Radosława Sobolewskiego. Umówmy się, jeżeli Joseph Colley wchodzi i jest lepszym zawodnikiem od Igora Łasickiego, to znaczy, że Igor Łasicki jest po prostu w beznadziejnej dyspozycji. Ja rozumiem, że teraz miał inne rzeczy na głowie, że czekał na potomka i tak dalej, i tak dalej. Natomiast gra w Wiśle Kraków i musi pamiętać o tym, że dla kibiców zawsze będzie najważniejszy wynik. Ogólnie mam wrażenie, że cała obrona oprócz Eneko jest tak naprawdę w beznadziejnej dyspozycji. Żunka, nie pamiętam, żeby miał dobre dośrodkowanie w tym meczu. Bartosz Jaroch, nie wiem, co on robił przez 45 minut na tym boisku. Ale to nie są pojedyncze przypadki, bo tak naprawdę ci zawodnicy od początku tego sezonu są pod formą. Ja rozumiem, że Bartek Jaroch i Dawid Żunka leczyli się z urazów, których nabawili się jeszcze w poprzednim sezonie. Natomiast nie rozumiem, czemu trener Sobolewski jest tak przyspawany do nazwisk. Nie umiem tego pojąć. Mam nadzieję, że w meczu z Odrą, jeśli będzie nas jeszcze prowadził, a pewnie będzie, to wyjdą zawodnicy, którzy dzisiaj w drugiej połowie, mówiąc obiektywnie, dali jakiś impuls. Czyli Dawid Szot i Joseph Colley. Być może Boris Moltenis będzie już gotowy, ale nie stawiałbym na to. Skoro mówimy o Igorze Łasickim i Bartku Jarochu, to trzeba powiedzieć sobie jasno. Igor Łasicki zawalił przy bramce. Najpierw dał się wyciągnąć do zawodnika, który ograł go na tyle, że mógł swobodnie podać piłkę do następnego zawodnika gospodarzy, a później Igor Łasicki był spóźniony z interwencją i nie upilnował linii obrony, którą wyznaczali z Eneko razem z Bartkiem Jarochem. Bartek Jaroch przez to musiał zdublować pozycję Igora Łasickiego i w efekcie odpuścił krycie swojego zawodnika, czyli skrzydłowego, który zamykał akcję na 1-0. Dla mnie to jest niezrozumiałe, że Wisła popełnia tak proste błędy i zawsze, kiedy tylko piłka leci w pole karne Wisły Kraków, to tak naprawdę robi się bardzo, bardzo nieciekawie. Chciałbym, żeby trener Sobolewski w końcu powiedział, jak oni ćwiczą te stałe fragmenty gry, ale być może na treningach wychodzi to dobrze i te wszystkie piłki, które lecą w pole karne pierwszej jedenastki, są wybijane, bo po prostu ktoś beznadziejnie wykonuje.
Zwróćmy też uwagę na to, jak łatwo jest minąć środek pola Wisły Kraków. Tak naprawdę jeden zwód, który zostawia baszę za zawodnikiem gospodarzy w tym przypadku, powoduje to, że później Wisła Kraków zostaje zostaje GKS Tychy w przewadze i robi sobie oczywiście liczebną przewagę w danej pozycji, którą potrzebuje, żeby obsadzić do kontrataku. To jest bardzo niepokojące, bo to nie jest pierwszy moment. To jest kolejny mecz, w którym takie cuda się dzieją. W meczu ze Stalą Rzeszów takie błędy się zdarzały i w meczu z GKS-em Tychy też się zdarzyły. Muszę zmartwić zwolenników Radosława Sobolewskiego, bo w tym meczu nawet niebezpieczne ataki były na beznadziejnym poziomie, chociaż nie wszyscy pewnie wiedzą, że niebezpieczny atak to jest tak naprawdę, kiedy w strefie rywala, czyli na jego połowie, dwóch piłkarzy Wisły wymieniało sobie podania między sobą, były naliczone właśnie jako niebezpieczne ataki. A mówiąc tak zupełnie serio, to GKS Tychy miał więcej sytuacji bramkowych, miał więcej strzałów celnych, miał więcej uderzeń niecelnych, miał więcej wrzutek i przede wszystkim te wrzutki były realnym zagrożeniem. Czyli coś, co trener Sobolewski chciałby grać w Wiśle Kraków, ale tak naprawdę po pierwsze nie wie, jak to zrobić, a po drugie, jeżeli piłka już leci w pole karne, to tak naprawdę zawsze jest wybijana przez obrońców drużyny przeciwnej. Nie kupuję czegoś takiego, że Wisła Kraków musi się zgrać. Na miłość boską jest czwarta kolejka i niektóre drużyny potrafią zrobić komplet, a my nie potrafimy zdobyć 6 punktów w 4 spotkaniach. No, na litość boską, weźmy się w końcu za siebie. To znaczy nie my, bo my kibice to stajemy zawsze na wysokości zadania, żyjemy tym klubem, natomiast piłkarze, trener i osoby odpowiedzialne za to, mam wrażenie, że cały czas będą brnąć w to, co nas tak naprawdę zgubi w przyszłości. Taka jest prawda. Pamiętacie, co było rok temu z Jerzym Brzęczkiem? On bardzo dobrze zaczął sezon. Oczywiście po meczu z Sandecją mówił, że trzeba nauczyć się ligi i tak dalej, i tak dalej, ale później miał chyba 6 kolejnych zwycięstw. Czyli tak naprawdę przepychał te mecze kolanem, bo to były beznadziejne mecze, przynajmniej większość, z Arką, która grała w 9, ledwo wygrał, ale przepychał. I to nie jest to, że ja bym chciał, żeby Jerzy Brzęczek wrócił. Ja po prostu pokazuję, jak ta liga jest mało wymagająca, żeby wygrywać. Trzeba po prostu zasuwać. Ja wiem, że to są proste hasła i tak dalej. Natomiast w Wiśle nie ma czegoś takiego. Wisła siada w drugiej połowie. Wyjątkiem było dzisiejsze spotkanie, kiedy Wisła tak naprawdę w drugiej połowie zaczęła lepiej grać. Nie wiem, czy hamulcowymi byli ci, którzy zeszli, czy po prostu zaczęła Wisła lepiej operować piłką, ale zwróćcie też uwagę na to, jak bardzo łatwo Wiślacy popełniają błędy techniczne. Proste błędy indywidualne, czyli piłka odskakuje, nie potrafią sobie przyjąć, albo przyjmują na 2 metry. No, na tym poziomie to się nie może zdarzyć.
Grają w Wiśle Kraków, a nie w Wieczystej Kraków, czy nie wiem, w Garbarni, z całym szacunkiem dla tej drużyny. Tutaj nie ma miejsca na błędy, tutaj trzeba żyć cały czas z presją, trzeba cały czas grać pod presją i trzeba tej presji po prostu sprostać. Jeżeli nie potrafią, to trzeba coś zrobić, co pomoże im z tego wyjść. Na koniec chciałbym, żebyśmy się jednak nie odwracali od drużyny, bo już w piątek gramy z Odrą Opole, czyli z drużyną, która też bardzo dobrze wystartowała i uwierzcie mi, że wsparcie kibiców, najlepszych kibiców w Polsce będzie tej drużynie potrzebne. To nie ma znaczenia, czy Sobolewski zostanie na stanowisku trenera, a pewnie zostanie. Natomiast kupujcie bilety, przyjdźcie na mecz, zróbmy dobrą atmosferę i w końcu zacznijmy wygrywać. Bo jeżeli nie my, to tej drużynie mam wrażenie, że na tym etapie nikt nie pomoże.